Ach, akt drugi. Wiecie co? Właśnie sobie uświadomiłem, że przez pierwszy akt w ogóle nie użyłem swojej nowej Luny. No po prostu dramat. <laughs> Nawet Elemental Bursta ani razu nie użyłem, nie wiem, jak wygląda. <laughs> No po prostu pech. Jak ja patrzę na te poprzednie regiony, to nasza Luna już była, nie wiem, po walce ze strażnikami, z jakimiś Fatui, z jakimiś, no nie wiem, nawet całą Raidenką, a tu nic. Pierwszy akt, nic nie używam. Dobra, użyłem na kwiatkach <laughs> Elemental Skilla, ale Elemental Bursta na tej pory nie wiem, jak wygląda. <laughs> Za spokojnie tu jest, za spokojnie, powiem wam. Jest to przerażające i mam tak samo wielkie oczy jak nasza Luna. O.
何しろ、あなたはスパーク ルの顔なのですから。
<laughs> Nie no. Navia to jest świetna postać, ale obawiam się, że coś się wydarzy z nią, a mam nadzieję, że nie. Jest zbyt pomocna. <laughs> Nie no, ten region, no, trzeba uważać naprawdę tutaj na ludzi. Nie wiadomo, z kim się rozmawia. Czy mówi naprawdę, czy kłamie. Tego się dowiemy i tak w przyszłości. Mam nadzieję, że w kanałach już będzie jakaś bitka, bo tak to trochę <laughs> nie użyję tych umiejętności w ogóle <laughs> w tym questie. Archon Quest powinien być trudny i w ogóle. Ani razu jeszcze nie użyłem <laughs> Luny. <laughs> Tak chcę sprawdzić, czy to ma sens, czy to działa, czy jest potężna. Nie, nie dają mi tej możliwości. What? Co on tak nagle zniknął? Czemu nic nie zrobiłem? Po prostu... What? Dziwne te koty. <laughs> Okej, Neuvillette jest taką w porządku postacią. Navia ma jakieś ukryte, jakby to powiedzieć, pobudki. Bo mnie za bardzo nam pomaga, za dużo wie i no strasznie do przodu, żeby rozwiązać zagadki, pójść w ogóle z fabułą do przodu jest dość trochę podejrzane. Ogólnie ją lubię, fajna postać, ale zaczyna mi coś nie grać z nią. Więc tak się sprawy mają, no. Dobra, już wiem, dlaczego Navia ma taką pretensję. Czyżby rozpacz nie zamieniła się w nienawiść? Mam nadzieję, że nie. W ogóle deszcz zaczął padać. A to oznacza, że na pewno nie zbieg okoliczności. Oczywiście ma to być taki dodatkowy motyw, ale może coś ma jakąś większą głębię? Dobra, Boże, ja za dużo kminię. <laughs> Za mało walczę i za dużo kminię. To dlatego. Ło! Ło, jak fajnie mnie przerzuciło. Tak, bym musiał lecieć stamtąd tu. <laughs> Dobra opcja dialogowa i bardzo dobra, a... Waypoint, wait, wait, wait. Ja muszę to pozbierać, bo nasza Luna inaczej będzie... Co? No to nie można wejść. Ojo, why? <laughs> Nie ma innego wyjścia.
Ja w ogóle konstelacji nie sprawdziłem. To jest ten czas. Bo i tak nic się nie dzieje. Znaczy nic się nie dzieje, fabularnie dużo się dzieje, ale ja ani razu miecza nie podniosłem na nikogo, żeby sprawdzić. Mnie to boli. Przecież to barka przymierza, która nas ocali. <laughs> Ja to tak widzę. Nie ma innego wytłumaczenia. Po coś ta łódź jest robiona i pewnie będzie wykorzystane. Ale to w przyszłości, nie od razu. Patrzcie, nurkujemy! Pierwsze nasze nurkowanie. Ale dziwnie. Dziwnie się czuję, wiecie? Tak nurkując. Ale muszę. Whee! Luna jest naszą syrenką ładną. <laughs> Patrzcie, jakiego blura zrobi, żeby nie patrzeć tam. <laughs> Cenzura. Tutaj też mamy jakąś tutaj. A patrz, jak fajnie pływa. Fajna jest ta animacja zrobiona. Szkoda, że to tylko na tym terenie, ale ogólnie to super to jest wykombinowane. No to teraz, dopiero teraz, no to tego spróbowałem. Zresztą musiałem spróbować, bo zaraz będę musiał książki pozbierać dla właśnie. <laughs> Co ona tak skoczyła? <laughs> No nie! Ej, super to jest. Jeszcze raz chcę. Dawaj. Teraz tempo i do góry i ciach! Ej, tu można wskoczyć na skałę wtedy? Muszę to sprawdzić, muszę to spróbować. Jop. Kurde. <laughs> Nie wyszło mi. Jeszcze raz. Dawaj. No. Aha. Ty, to super jest. A, podoba mi się. Okej. Ciekawe. Kolejne śledztwo? Podoba mi się ten system, ale nie walka. Właśnie sobie uświadomiłem jedną ciekawą rzecz. Pijana Paimon, o rany, jak ona by gadała. <laughs> To by było straszne. <laughs> Raczej tego nigdy nie zobaczymy, bo nasza nawet postać za każdym razem, kiedy spotykamy jakąś inną, która pije alkohol, to zawsze zamawia sobie jakiś sok, tak jak myśmy z Kawenem. Jego hangoutem tam też właśnie nasz traveler, travelerka mówiła, o, wina się nie napije, ale jakiegoś soku na pewno. To ciekawe, jak nasza Luna wczuwa się w rolę detektywa za każdym razem ten wzrok. Jestem pewna swego. Wiem, co mówię. <laughs> Ale gang z nas. Świetne, świetna. Czekaj. No, Navia jest jako szef. Mamy dwóch osiłków. Mamy Lunę, która jest ultradetektywem i Paimon, która jest... No właśnie, kim tutaj jest? <laughs> Jako mówca. <laughs> O, będzie nurk. Dawaj. A, zapomniałem. Co, nie mogę tutaj? Dobra, trochę dalej. I teraz. Ach, no i cudo. Wow. Sądziłem, że oni to pominą, szczerze mówiąc. Co tu? Złapaliśmy go. Ła! Jakaś bestia! <laughs> Jaki system walki śmieszny. Co to? A, jakiś wzmocniony atak, okej. Dobra, ubiliśmy płaszczkę.
A, drop! O, stop! <laughs> No w końcu walka, rady! Cały pierwszy akt bez walki, teraz dopiero... Nie wiem, chyba jesteśmy w połowie drugiego, a dopiero walczymy. Ej, to w taki trochę inny sposób niż myślałem. <laughs> Chcę wykorzystać nasze skille nowe, umiejętności. Gra mi nie pozwala.